Dzień dobry. Witam rodziców i opiekunów, którzy chcą wysłuchać odcinka pod tytułem Katar u przedszkolaka. Proszę Państwa, zacznę z grubej rury. Nie da się przejść przedszkola bez kataru, szczególnie na początku przygody przedszkolnej. Z jakiegoś powodu nazywamy dzieci w końcu smarkaczami, no bo co robią? Smarkają. Co to jest katar? Każdy z nas wie. Jest to wydzielina w przewodach nosowych, która może być lejąca, wodnista, gęsta, e, siedząca z tyłu, nie dająca się wyciągnąć, nie wspominając o barwie, od przeźroczystej, mlecznej, jasnożółtej, ciemnożółtej, zielonej i tak dalej, cała paleta barw. Wydzielinie w nosie może towarzyszyć takie subiektywne odczucie, czy to blokady nosa, zatkanego nosa. Dziecko może kichać, może się po tym nosie drapać, może się w środku drapać, może wreszcie temu towarzyszyć łzawienie nadmierne oczu, czy nawet wydzielina ropna w spojówkach. Każdy z nas dorosłych słyszał także przysłowie czy powiedzenie, że katar leczony czy nieleczony trwa siedem dni. I w przypadku starszych dzieci, młodzieży czy dorosłych jest to najczęściej prawda. Co byśmy nie robili, to i tak te, ten tydzień trzeba się przemęczyć. Natomiast w przypadku dzieci przedszkolnych katar może trwać, proszę Państwa, tygodniami, a nawet miesiącami. Oczywiście w różnym natężeniu. Kilka dni jest lepiej, kilka dni jest gorzej, raz z tego nosa leci, raz coś w tym nosie siedzi i nic się nie da z tego nosa wyciągnąć, ale rodzic wie, że coś tam jest, ponieważ dziecko ma nieprawidłową mowę, prawda? I teraz tak, ja bardzo często słyszę od umęczonych rodziców w gabinecie, ma katar. Od kiedy katar? Od zawsze, odkąd poszedł do przedszkola, czyli miesiąc, dwa miesiące, trzy miesiące. I rzeczywiście tak czasami jest, proszę Państwa. W większości przypadków te dzieci poza katarem są naprawdę zdrowe, wyglądają jak zdrowe, bawią się, chętnie jedzą, dobrze śpią, nie mają gorączki, nawet nie mają kaszlu, mają tylko ten katar. I o czym ten przewlekający się katar może, proszę Państwa, świadczyć? Po pierwsze, może być tylko i wyłącznie naturalną reakcją błony śluzowej nosa na zmieniające się warunki środowiska. Proszę Państwa, nie da się ukryć, że powietrze w przedszkolu to inne powietrze niż w domu. Zachęcam oczywiście do rozmów i namawiania pań przedszkolanek do różnych aktywności typu wietrzenie i tak dalej, ale to nigdy nie będzie, proszę Państwa, tak. Temperatura powietrza w przedszkolach za wysoka, wilgotność powietrza za niska, nieprzewietrzone są te pomieszczenia. I ja się wcale nie dziwię, że dziecko, które przebywa w takim przedszkolu siedem dziewięć godzin, po prostu jego nos, przed tą suchością się broniąc, produkuje tą wydzielinę, która nawilża błony śluzowe. I taki katar, proszę Państwa, nie musi świadczyć o tym, że dziecko jest chore.
Druga sytuacja, w przypadku trzylatków, czterolatków, które jeszcze nie mają piątek, czyli ostatnich zębów mlecznych, w trakcie wyrzynania się tych zębów może wystąpić katar, który towarzyszy ząbkowaniu. I to często rodzice wiedzą, że dziecko na każdy właściwie ząb do tej pory reagowało katarem i teraz też wyrzynają się piątki i dziecko ma katar. Ten katar też nie będzie świadczył o chorobie. I trzecia sytuacja, pewnie niestety najczęstsza jednak mimo wszystko, katar będzie pierwszym albo jedynym objawem tak zwanego przeziębienia. Ja wiem, że to określenie jest zmorą rodziców dzieci uczęszczających do przedszkola, bo sytuacja wygląda tak, że dziecko po tygodniu czy dwóch tygodniach siedzenia w domu, wykurowane, zdrowe, wraca do przedszkola. No i co? Po jednym, trzech, czterech, pięciu, czasami siedmiu dniach, hura, wraca z przedszkola i znowu ma katar i kaszel i wszystko zaczyna się od nowa, a rodzice są tym wszystkim umęczeni. Pozwólcie Państwo na kilka takich praktycznych rad. Zachęcam naprawdę wszystkich Państwa, którzy macie dzieci w wieku przedszkolnym, żeby niezależnie od tego, czy dziecko jest zdrowe, czy dziecko jest chore, to przed wyjściem do przedszkola i po powrocie z przedszkola psikać mu do nosa jakimś preparatem nawilżającym. Jest ich bardzo wiele na rynku, nie będę tutaj żadnych reklamować. Proszę sobie z pediatrą swoim albo z zaprzyjaźnionym farmaceutą porozmawiać i coś wypróbować. Naprawdę taka błona śluzowa nosa, która jest zaopiekowana, nawilżona, ma dużo większe szanse obronienia się przed tymi wirusami, którymi dziecko oddycha, będąc w przedszkolu. I druga moja rada. Jeżeli dziecko wraca z tego przedszkola i już Państwo znowu widzicie i słyszycie, zaczyna się katar, wieczorem zaczyna tam dwa, trzy razy kaszlnie, proszę od razu rozpocząć takie postępowanie objawowe. Pokrótce o nim tutaj powiem, ale więcej będę mówiła na ten temat w odcinku pod tytułem Kaszel u przedszkolaka, więc zachęcam do tego, żeby te odcinki obejrzeć oba. Na pewno należy intensywnie wtedy nawilżać nos, czyścić ten nos. Należy włączyć jakieś inhalacje ze znanego Państwu preparatu soli fizjologicznej lub nieco bardziej stężonej hipertonicznej soli. Jeżeli nos jest zatkany, włączyć e, doraźnie preparaty odtykające nos na bazie ksylometazoliny czy oksymetazoliny i oczywiście poić dziecko, o czym będę w każdym odcinku Państwu przypominać. Kolejna moja praktyczna rada, abyście Państwo korzystali z nowinek technicznych, które pomagają Państwu czyścić nos u tych przedszkolaków, które jeszcze nie umieją same produktywnie wyczyścić nosa. Czy to mówimy o takich urządzeniach typu sopelek, gdzie wykorzystujemy siłę własnych płuc, czy mówimy o urządzeniu typu katarek, gdzie wykorzystujemy siłę odkurzacza, czy takie jeszcze bardziej nowoczesne sprzęty, które mają po prostu silniczek i zaciągają tą wydzielinę. Naprawdę wtedy dużo bardziej skutecznie ten nos jest oczyszczony. Osobiście odradzam tylko korzystanie z tak zwanej gruszki, ponieważ spotkałam się wielokrotnie z urazami błony śluzowej małych nosków, bo jest to rzeczywiście urządzenie, które jest trudne do takiej prawidłowej obsługi. Oczywiście często się zdarza, że dziecko, które zaczyna mieć katar, prędzej czy później zaczyna kaszleć.
O kaszlu też będę mówiła więcej w odcinku kaszel u przedszkolaka. Tutaj tylko nadmienię, że taki kaszel, który jest typowo związany z katarem, który wynika z tego, że część kataru, czyli tej wydzieliny z nosa, spływa po tylnej ścianie gardła, to występuje charakterystycznie przy zmianie pozycji ciała dziecka, czyli albo rano jak dziecko wstało, czyli z pozycji poziomej się spionizowało i rano musi te piętnaście minut odkaszleć, albo kiedy z pozycji pionowej się kładzie, czy to na drzemkę podczas dnia, czy to wieczorem, jak idzie już na spoczynek nocny, pół godziny, godzinę, półtorej godziny potrafi kaszleć przed zaśnięciem. Teraz chciałam powiedzieć kilka słów o alergii. Właściwie w głowie każdego rodzica umęczonego katarem i kaszlem u przedszkolaka, prędzej czy później, po kilku tygodniach czy po kilku miesiącach rodzi się pomysł, a może moje dziecko ma alergię. I ta alergia właściwie jawi się jako takie cudowne rozwiązanie problemu chorowania dziecka, no i umówmy się, niechodzenia dziecka do przedszkola. Natomiast według mnie, proszę Państwa, alergiczny nieżyt nosa, prawdziwy, czyli ten prawdziwa choroba, jaką jest alergiczny nieżyt nosa, u takich małych dzieci występuje naprawdę stosunkowo rzadko jako choroba izolowana. Więc wydaje mi się, że jest sens rozpocząć diagnostykę alergologiczną u takich małych dzieci w dwóch konkretnych przypadkach. Albo jeżeli wywiad rodzinny tego dziecka jest bardzo obciążający alergicznie, czyli mamy i rodzeństwo alergików, i rodziców alergików, albo jeżeli u tego konkretnego dziecka już w wywiadzie jego osobniczym występowały inne objawy alergii, czyli jest to dziecko, które uczestniczy w tak zwanym marszu alergicznym. W pierwszym roku życia miało alergię na białka mleka krowiego, czy na gluten, czy na jajko. Miało pokrzywki nawracające, ma atopowe zapalenie skóry, miało nawracające zapalenia krtani. W takim przypadku warto jest tą diagnostykę alergologiczną rozpocząć, albo nawet wręcz wdrożyć tak zwaną próbę diagnostyczno-terapeutyczną. Natomiast, proszę Państwa, diagnostyka alergii u małych dzieci jest bardzo trudna, bardzo często nie daje jednoznacznych objawów, więc naprawdę zatrzymajmy ją tylko dla tych dzieci i w tych sytuacjach, kiedy klinicznie wydaje nam się ona sensowna. Pozwolę sobie jeszcze na taką jedną czysto administracyjną uwagę. Jeżeli Państwo czujecie się na siłach opiekować się swoim przedszkolakiem, który ma katar i kaszel, a jedynym powodem wizyty u lekarza ma być uzyskanie zwolnienia lekarskiego, co jest dla mnie zrozumiałe, że Państwo zostajecie z dzieckiem, aby się nim opiekować, to pamiętajcie, że lekarz może wystawić zwolnienie lekarskie trzy dni do tyłu. Czyli jeżeli Państwo w poniedziałek zostajecie z dzieckiem w domu, aby się nim opiekować, to lekarz w środę może Państwu wystawić wstecznie od poniedziałku zwolnienie. I z lekarskiego punktu widzenia, im później Państwo przyjdziecie do lekarza, to jest dla nas lepiej, ponieważ w pierwszej dobie infekcji, jaką jest katar, albo nawet nie jest to infekcja, lekarz Państwu nic więcej nie powie ponad to, co ja tutaj Państwu zaproponowałam, postępowanie objawowe. Im później Państwo przyjdziecie, jest szansa, że w badaniu fizykalnym lekarz znajdzie coś, co pozwoli mu zaproponować jakieś inne postępowanie, w sensie mocniejsze lekarstwa. I ostatnia rzecz, którą chciałam dzisiaj powiedzieć, i to jest bardzo trudny dla mnie temat, i chciałam być naprawdę dobrze zrozumiana. Proszę Państwa, jestem absolutnie przeciwnikiem przyprowadzania chorych dzieci do przedszkola. Dziecko ma katar i kaszel, ma gorączkę, ma biegunkę, ma wymioty, wymiotowało w nocy. To jest dziecko, które musi zostać w domu do obserwacji. Natomiast absolutnie jako matka i jako pediatra zdaję sobie sprawę z tego, że są dzieci, które mają tygodniami katar i poza katarem nic nie mają. I w mojej opinii, jeżeli dziecko poza katarem, który jest, a potem go nie ma i potem znowu jest, nie ma żadnych innych objawów świadczących o świeżej infekcji wirusowej, nie ma bezwzględnych przeciwwskazań do tego, żeby uczestniczyło w przedszkolu. Dziękuję Państwu za oglądnięcie tego odcinka. Zapraszam do oglądania innych. Jeszcze raz dziękuję, do widzenia.